<clears throat> Dzisiaj czytamy historię o cudzie, którego Jezus dokonał i jego działaniu w życiu człowieka, którego uzdrowił. Chciałbym zwrócić uwagę na trzy rzeczy w tej historii. Po pierwsze, cierpienie nie jest bezsensowne czy bez znaczenia. Po drugie, czego Jezus nauczał używając śliny i błota. I po trzecie, będziemy patrzeć na przykład prostej wierności. Jednym z powodów, dlaczego jest trudno czytać Biblię, jest to, że w Biblii Bóg naucza o bardzo trudnych, czasami szokujących tematach. Niektóre fragmenty Biblii jest trudno czytać, ponieważ mówią o rzeczach bardzo nieprzyjemnych. Biblia jest księgą, która mówi o życiu w tym prawdziwym świecie. Bóg niczego nie unika, nic nie zamiata pod dywan. Człowiek, który nie chowa swojej głowy w piasek, musi się skonfrontować z bardzo nieprzyjemnymi tematami. A Biblia jest księgą, która pomaga nam, ponieważ mówi o takich rzeczach. Jednym z najtrudniejszych pytań jest, czemu dzieci cierpią. Ja ogólnie nie lubię szpitali, nienawidzę chorób i śmierci. Trochę łatwiej jest pogodzić się z tym, że starsze osoby chorują i umierają. Ale jest całkowicie nienaturalne i okropne, kiedy małe dzieci poważnie chorują, umierają albo rodzą się niepełnosprawne. W momencie, kiedy matka słyszy niedobrą wiadomość od lekarza, pryskają jej marzenia. Często taka choroba powoduje ogromną finansową odpowiedzialność dla ojca. Życie rodzinne zmienia się na zawsze. Takie choroby w życiu dziecka mogą całkowicie zmienić związek rodziców. Co pastor mógłby powiedzieć ludziom, którzy przechodzą przez takie trudności, jeżeli nie byłby nic w Biblii napisane o cierpieniu? Co bym powiedział, jeżeli sam musiałbym wymyślać wytłumaczenie dla cierpienia? Co byśmy robili, jeżeli byśmy mieli tylko ludzkie teorie? Chwała Bogu, że nie jesteśmy w takiej sytuacji. Biblia jest pełna smutku i cierpienia. W tym rozdziale Jezus naucza o cierpieniu z powodu choroby. W pierwszym wersecie czytamy: przechodząc, ujrzał człowieka ślepego od urodzenia. Teraz jest on mężczyzną, ale jest ślepy od urodzenia. Widocznie jego rodzice już nie są w stanie go utrzymywać, ponieważ w wersecie 8 dowiemy się, że jest on żebrakiem. Sąsiedzi i ci, którzy go przedtem widywali jako żebraka, mówili: czyż to nie ten, który siadywał żebrząc?
Był ślepy od urodzenia. Nie umie czytać ani pisać. Jest ubogi, prawdopodobnie upokorzony, ponieważ musi karmić siebie żebrząc. Życie jego było trudne. Uczniowie chcą rozumieć, czemu on jest ślepy. Zapytali go uczniowie jego, mówiąc: Mistrzu, kto zgrzeszył? On czy rodzice jego, że się ślepym urodził? Oni mają tylko jedną kategorię dla cierpienia. Musi być ono z powodu jakiegoś wcześniejszego grzechu. Ale oni się mylą. Mylą się w tej samej sprawie, co przyjaciele Joba. Job miał wiele dzieci, w ciągu jednego dnia wszystkie one umarły. Był bardzo bogatym człowiekiem. W ciągu jednego dnia stracił swoje bogactwo. Na dodatek poważnie zachorował. Wtedy jego przyjaciele odwiedzili go, aby go wspierać. Jednak oni wymagali, żeby on wyznał swój ukryty grzech. Job nie miał ukrytego grzechu. I przez długi czas tłumaczył im, że nie wie, czemu on cierpi, ale nie jest z powodu ukrytego grzechu. Oni nie wierzyli mu, ponieważ myśleli w ten sposób. Cierpienie musi być z powodu konkretnego grzechu. W pewnym sensie jest to prawda, ponieważ jeżeli grzech nie przyszedłby na świat, to nie byłoby cierpienia. Cierpienie przyszło na świat z powodu grzechu, ale pojedyncze sytuacje wcale nie są takie proste. Cierpienie w życiu Joba nie było spowodowane przez grzech w jego życiu. Cierpienie w tym rozdziale nie jest rezultatem grzechu tego człowieka ani jego rodziców. Czytamy odpowiedź Jezusa w wersecie 3. Odpowiedział Jezus: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, lecz aby się na nim objawiły dzieła Boże. Uczniowie chcą zrozumieć przyczynę cierpienia. Pytają o to, co spowodowało jego cierpienie. Ale Jezus tłumaczy im sens tej choroby. Jezus mówi o celu jego cierpienia. Jezus mówi o owocach, które wyrośną z jego cierpienia. Jezus nie zachęca ich, aby analizowali przeszłość i sprawdzili, co doprowadziło do tej sytuacji. Lecz Jezus skupia się na przyszłości i tłumaczy, że dzięki tej sytuacji Bóg będzie chwalony. Bóg będzie używał cierpienie ku dobremu. Bóg zachęca ich, aby skupili się na przyszłości i na tym, jak Bóg będzie działać. Jest to bardzo ważne nauczanie, które my musimy zastosować w życiu, kiedy my cierpimy. Będziemy cierpieć. Tak jest napisane. Tak jest. Wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowanie znosić będą. Gdzieś indziej jest napisane, sługa nie jest większy niż jego Pan. Jezus cierpiał i my będziemy cierpieć. A kiedy cierpisz, nie skupiaj się na przeszłości i tym, co doprowadziło cię do tej sytuacji. Ani nie myśl, że jest to pech, przypadek, czy że twoje cierpienie jest bez znaczenia i bez sensu. Jezus nauczał uczniów właściwego podejścia do cierpienia. Ślepy żebrak urodził się ślepy, aby się na nim objawiły dzieła Boże. Bóg ma plan. Ufaj, że Bóg może używać twojego cierpienia dla czegoś dobrego. Najlepszym przykładem jest ukrzyżowanie Jezusa. Nie jest łatwo oglądać film Pasja. Jest krwawy, brutalny i długo trwa ukrzyżowanie Jezusa. Ale prawda jest taka, że film może pokazać tylko fizyczny aspekt cierpienia Jezusa. To, co było jeszcze bardziej okropne, to, że Jezus, który nigdy nie zgrzeszył, wziął na siebie nasze grzechy. Jest napisane, że Jezus stał się grzechem za nas. Jezus był ukarany przez Boga Ojca za nasze grzechy. Chociaż film Pasja jest brutalny, to nawet on nie pokazuje wszystkich aspektów cierpienia Jezusa. Nie było większego cierpienia w historii świata. A Bóg używał cierpienia Jezusa ku dobremu, aby zbawić grzeszników. Jeżeli mógł użyć tego cierpienia ku dobremu, to może także używać innych cierpień ku dobremu. W tym rozdziale Jezus będzie chwalony przez uzdrowienie tego człowieka. W życiu apostoła Pawła Jezus nie uzdrowił go, lecz dał mu łaskę, aby przeżył cierpienie. Paweł prosił o uzdrowienie, a Jezus odpowiedział: dosyć masz, gdy masz łaskę moją, albowiem pełnia mej mocy okazuje się w słabości. W jednej historii moc Jezusa była okazana przez uzdrowienie, w drugiej przez udzielenie mocy na przetrwanie. Tak, są przyczyny, które powodują cierpienie. Niektóre może są z twojej winy, a niektóre nie.
Ale przypominaj sobie, że Bóg ma dobry cel dla ciebie. I Jego cel jest wart wszelkiego cierpienia, które musimy przetrwać. Jest napisane, wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani. Gdzieś indziej jest napisane, dlatego nie upadamy na duchu, bo choć zewnętrzny nasz człowiek niszczeje, to jednak ten nasz wewnętrzny odnawia się z każdym dniem. Albowiem nieznaczny chwilowy ucisk przynosi nam przeogromną obfitość wiekuistej chwały. Teraz poświęcimy kilka minut, aby porozmawiać o ślinie i błocie. Czemu Jezus użył błota, aby uzdrowić ślepego? Pierwsza odpowiedź jest napisana dla nas w wersetach 13 i 14. Poprowadzili wówczas tego, który przedtem był ślepy, do faryzeuszów. Był właśnie sabat w tym dniu, w którym Jezus uczynił błoto i otworzy oczy jego. Jezus uczynił błoto z tego samego powodu, dlaczego uczynił ten cud w sabat, aby złamać tradycję faryzeuszów. Jeden z rodzajów pracy, której faryzeusze zabraniali czynić w sabat, było zagniatanie ciasta. Po hebrajsku słowo ciasto to słowo błoto. Zrobił błoto to jest jeden z tych rodzajów pracy, którego oni zabraniali. Jezus mógł po prostu powiedzieć coś, aby uzdrowić tego człowieka. I wtedy jego działanie byłoby mniej kontrowersyjne. Ale Jezus specjalnie uczynił błoto, aby uzdrowić tego człowieka. Faryzeusze zabraniali leczenie w sabat, z wyjątkiem leczenia, aby uratować życie. Niektórzy rabbi także nauczali, że ślina czyni człowieka nieczystym, więc może Jezus specjalnie uczynił błoto ze śliny, aby złamać jeszcze jedną tradycję. Jezus także nie musiał uzdrowić w sabat. Mógł czekać do następnego dnia. Ale Jezus powoduje kontrowersję, ponieważ te kontrowersje, które trwają przez następnych 40 wersetów, podzielą ludzi. Z powodu kontrowersyjnych czynów Jezusa większość ludzi będzie bardziej nienawidzić Jezusa, ale przynajmniej jeden człowiek uwierzy w Niego. Zauważ, to samo działanie budzi gniew w jednych i wiarę w innych. To samo słońce, które roztapia wosk, utwardza glinę.
Drugi powód, dlaczego Jezus użył błota, to aby pokazać, że Bóg często używa różnych środków. Bóg wcale nie musi ich używać. Jednak najczęściej to robi. Przez całą historię Izraela w Starym Testamencie Bóg uczynił mnóstwo rzeczy, nieustannie działał w ich historii. Najczęściej przez różne środki. W przypowieściach jest napisane: konia przygotowują na dzień bitwy, lecz zwycięstwo zależy od Pana. Bóg nie potrzebuje mieczy Izraelitów, ani konie wojennego, lecz używa mieczy i konie, aby zwyciężyć. Oni walczyli, aby wypędzić narody z ziemi obiecanej. Bóg powoduje, że jest dzień i jest noc. A kiedy kilkaset lat temu ludzie odkryli, że świat kręci się i z tego powodu jest dzień po jednej stronie i noc po drugiej, to niektórzy wywnioskowali, że skoro teraz wiemy, jak to działa, to nie jest Boże działanie. Ale jest to błędny wniosek, ponieważ Bóg stworzył ten fizyczny świat i działa w nim. Bóg używa żywności, aby przedłużyć życie, używa seksu, aby pojawiały się dzieci, używa deszczu, aby produkować żniwa. I dzieci, i żniwa, i dzień, i noc to są dary od Boga. Musimy poznać Boże cudowne działanie wszędzie dookoła nas. Niech Bóg otworzy nasze oczy, żebyśmy widzieli Jego rękę wszędzie i dziwili się, uwielbiali Go. Teraz zauważmy przykład prostej wierności. Od wersetu 8 do wersetu 38 jest 5 rozmów. Szybciutko przejedźmy przez te rozmowy i obserwujmy, jak uzdrowiony człowiek coraz bardziej rozumie, kim Jezus jest i jak wzrasta jego wiara. Obserwujmy, jak ślepy człowiek coraz lepiej widzi światłość świata. Pierwsza rozmowa od wersetu 8 jest pomiędzy uzdrowionym i jego sąsiadami. Oni nie są źle nastawieni, po prostu są ciekawi. Pytają, jak więc otworzyły się oczy twoje? Czytamy jego odpowiedź w wersecie 11. Człowiek, którego zwą Jezusem, uczynił błoto, pomazał oczy moje i rzekł mi, idź do sadzawki Syloe i obmyj się. Poszedłem więc, obmywszy się, przejrzałem.
On wie, jak Jezus się nazywa, ale używa wyrażenie człowiek, którego zwą Jezusem. Nazywa Jezus człowiekiem. Nie jest to ani pełny szacunku, ani nie jest to bardzo nieuprzejme. Od wersetu 13 czytamy rozmowę pomiędzy uzdrowionym i faryzeuszami. Oni pytają, co Jezus uczynił. On tłumaczy. Nałożył błoto na oczy moje. Obmyłem się i widzę. Ja go lubię. On nie jest głupi. Wie, o co chodzi. Czuje, że jego proste świadectwo o Jezusie nie podoba się faryzeuszom. Ale co ma zrobić? Kłamać? Wyobraź sobie, jak to wyglądało. On stoi sam przed kilkoma, albo może kilkunastoma bogaczami, wykształconymi liderami kraju. Wyobraź sobie, jak on był ubrany i jak faryzeusze byli ubrani. On prawdopodobnie był brudny. Wyobraź sobie, jak wyglądają jego broda, włosy, paznokcie. Oni pytają, co sądzisz o nim, skoro otworzył oczy twoje? Najbezpieczniejszą odpowiedzią byłby: nie wiem, nie jestem tak wykształconym człowiekiem. Skoro wy mówicie, że jest grzesznikiem, to chyba jest grzesznikiem. Ale nie odpowiedział w ten sposób. On odpowiadał, to prorok. Kiedy rozmawiał z sąsiadami, używał słowa człowiek. Teraz mówi, że Jezus jest prorokiem. Coś się dzieje w życiu tego człowieka. Coś się zmienia. Będę to nazywać prostą wiarą. Niekoniecznie zbawiającą wiarą, ale bez wątpienia jego podejście do człowieka, którego zwą Jezusem, zmienia się. Od wersetu 19 czytamy rozmowę pomiędzy jego rodzicami i faryzeuszami. Faryzeusze nie wierzyli, że Jezus uczynił cud. Oni myśleli, że ten człowiek, który teraz widzi, nie jest tym samym, który był ślepy. Oni myślą, że jest to skomplikowana sztuczka zaplanowana przez Jezusa. Wołają jego rodziców i pytają, czy to jest syn wasz, o którym mówiliście, że się ślepym narodził? Jakże więc teraz widzi? Odpowiadając, rodzice jego rzekli, wiemy, że to jest syn nasz i że się ślepym urodził. Lecz jakim sposobem teraz widzi, nie wiemy, albo kto otworzył oczy jego, także nie wiemy. Jest dorosły, pytajcie go. Niech sam o sobie powie.
Czemu taka odpowiedź? Ich syn, który był ślepy przez całe życie, teraz widzi. Może iść gdzie chce. Nikt nie musi go prowadzić. Będzie mógł czytać. Będzie mógł pracować. A oni mówią, nic nie wiemy. Pytajcie jego. Jest dorosłym człowiekiem. Apostoł Jan tłumaczy, czemu oni w ten sposób odpowiedzieli. Tak mówili rodzice jego, bo się bali Żydów. Albowiem Żydzi już postanowili między sobą wyłączyć z synagogi każdego, kto wyzna, że on jest Chrystusem. Dlatego rodzice jego mówili, jest dorosły, jego zapytajcie. Była jedna świątynia w Izraelu, ale były setki synagog. Synagoga była podobna do tego, co dzisiaj nazywamy zborem. W większych miastach było wiele synagog, w małych wioskach była jedna synagoga. Ludzie gromadzili się w synagodze, aby razem modlić się, czytać Pismo Święte, słuchać nauczania. Widocznie każda synagoga miała swoich członków, ponieważ w niektórych synagogach Żydzi, którzy wyznali, że Jezus jest Mesjaszem, zostawali wykreśleni z członkostwa. I tego bali się rodzice uzdrowionego. To jak on zachowa się teraz? Jego rodzice zostawili jemu samemu. Oni dali mu przykład, że powinien myśleć o sobie, chronić siebie, ponieważ ci faryzeusze mają władzę. Od wersetu 24 czytamy drugą rozmowę pomiędzy faryzeuszami i uzdrowionym. Mówią do niego, oddaj chwałę Bogu. My wiemy, że ten człowiek jest grzeszny. Nie wiemy, czy on czuje lęk, który jego rodzice czuli. Prawdopodobnie czuł presję, aby powiedzieć to, co oni chcą. Nie jest wykształcony, nie umie czytać. Oni są najbardziej wykształconymi ludźmi w kraju. On rozumie, że oni oczekują pewnej odpowiedzi od niego. Mają oni władzę, aby wykluczyć go z synagogi. Jednak jego wiara rośnie. Obojętnie, czy boi się, czy nie, mówi prawdę. On odpowiedział, czy jest grzeszny, nie wiem. To jedno wiem. Byłem ślepy, teraz widzę. Prosty, szczere świadectwo o miłość i mocy Jezusa jest przekonujący. A teraz widzimy jeszcze większa zmiana. Jego odwaga staje się pogardą. Odpowiedział im, już wam powiedziałem, nie słuchaliście. Co jeszcze chcecie słyszeć? Czy i wy chcecie zostać uczniami Jego? Sarkazm. On już wie, że oni będą wrogo nastawieni wobec Niego. Jego odpowiedź spowoduje, że najbardziej potężni ludzie w jego kraju będą wrogo nastawieni wobec niego.
Jest książka po angielsku, która ma tytuł Kiedy ludzie są duzi, a Bóg jest mały. Autor w tej książce pokazuje, że kiedy myślimy o tym, co inni ludzie myślą o nas, kiedy boimy się tego, co oni myślą, mówią o nas, czy jak mogą nas skrzywdzić, to nasze zachowanie będzie grzeszne. Jednak właściwym podejściem jest, aby skupić się na tym, co Bóg myśli o nas, co Bóg mówi o nas, jak Bóg może nas błogosławić albo karać. W rzeczywistości Bóg jest duży, a ludzie są mali. Nie musisz bać się ludzi. Słusznie jest bać się Boga. Teraz skupimy się na rozmowie między uzdrowionym i Jezusem od wersetu 35. A gdy Jezus usłyszał, że go wyrzucili, a gdy go spotkał, rzekł: czy wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiadając rzekł: któż to jest, Panie, bym mógł w Niego uwierzyć? A Jezus rzekł do niego: widziałeś go już, a jest nim właśnie ten, co rozmawia z tobą. Ów rzekł: wierzę, Panie, i złożył mu pokłon. Nawet w tej ostatniej rozmowie widzimy dalszą zmianę w jego podejściu do Jezusa. Chociaż po polsku w wersecie 36 jest słowo Pan i w wersecie 38 jest także słowo Pan, to po grecku on używa dwóch różnych słów. Słowo, którego używa w wersecie 36, jest o wiele bardziej grzeczny niż na początku, kiedy nazywał Jezus człowiekiem. Ale jest to słowo używane rozmawiając z ważnym człowiekiem. Jednak słowo tłumaczone jako Pan w wersecie 38 jest słowem używanym, kiedy nazywano kogoś Bogiem, Panem. Dopiero teraz jego oczy są otwarte. Widzi, że Jezus jest Bogiem i złożył mu pokłon. Jest to wspaniała historia miłości i mocy Jezusa. Jezus otwiera oczy tego człowieka na dwa sposoby. Moglibyśmy zwrócić uwagę na różne aspekty, ale chcę, żebyśmy skupili się na przykładzie danym nam przez tego uzdrowionego. W tej chwili czytam księgę o historii Kościoła. Czytam niesamowite historie o ludziach, których Bóg używał, aby zmienić świat. Ludziach, którzy prowadzili swoje narody, aby iść za Jezusem. Ludziach, którzy pisali dzieło religijne, aby bronić chrześcijańskie nauczanie, takie jak Trójca Święta czy Boskość Jezusa przed heretykami. Dzieła niektórych teologów z III i IV wieku są jeszcze dzisiaj używane.
Chwalimy Boga za to, jak On działał przez tych bardzo zdolnych, wpływowych liderów. Jest może 100, może 200 takich ludzi, których Bóg używał, aby w widoczny sposób zmienić świat. Ale w historii Kościoła były setki tysięcy ludzi, takich jak człowiek w tym rozdziale. On nie uczynił cudu, nie stał się apostołem, nie napisał znanego dzieła, nie wpływał na setki tysięcy ludzi. Był on ubogim, niewykształconym, prostym człowiekiem. Jednak był wierny w trudnej sytuacji. Nawet kiedy ludzie mu grozili, nie kłamał. Nawet kiedy najbliższa rodzina nie wspierała go, to i tak nie się poddawał. Żadne cuda, ale prosta wierność. Wiele razy w tygodniu każdy z nas musi podejmować proste decyzje. Czytać Biblię czy oglądać telewizję. Kłamać czy mówić prawdę. Iść na nabożeństwo czy robić coś innego. Narzekać czy dziękować. Poświęcić pieniądze Bogu czy zużyć wszystko dla siebie. Mówić o Jezusie czy milczeć. Co tydzień mamy wiele małych, prostych wyborów. Bóg wymaga od nas wierności. My wszyscy jesteśmy szafarzami. Każdy z nas musi wiernie używać to, czego Bóg nam udzielił. Mam 4 pytania. <clears throat> Po pierwsze, czy złożysz Jezusowi pokłon? Nie chodzi o to, czy chodzisz regularnie do kościoła. Nie chodzi o to, czy starasz się być dobrym człowiekiem. Lecz czy widzisz, że Jezus jest dobrym Bogiem? Czy kochasz Go? Czy uwielbiasz Go? Po drugie, czy twoja wierność pogłębia się, czy słabnie, kiedy czujesz niebezpieczeństwo? Kiedy czujesz presję od ludzi? Po trzecie, czy twoja miłość do Jezusa więdnie, czy rozkwita, kiedy twoja rodzina odchodzi lub nie wierzy? Po czwarte, czy odważnie wyznajesz Jezusa przed ludźmi? Powstaniemy i prosimy Jezusa, żeby umacniał nas, żebyśmy byli wierni. Jeżeli jest taka potrzeba, to wyznaj swój grzech Bogu, że nie jesteś w tej chwili wierny.